Szczęść Boże. Znajdujemy się koło przy domu biskupim. Tutaj na wejściu do domu biskupa jest naklejony wizerunek Maryi, sprofanowany. Profanacja Mamusi Kochanej Maryi. Oczywiście tego nie będę usuwał, żeby to był, to było udokumentowane. Policja jest obok, wszystko widzi, nie reaguje na zgłoszenia, że są łamane uczucia religijne. Zobaczcie, policja jest. Bałwanka zrobili, który jest symbolem łamania uczuć religijnych.
Dzień dobry, chciałem, chciałem złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Policja nie reaguje. Przepraszam. Nic nie reaguje kompletnie. Chciałem złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, jako łamanie uczucia winy. Ale proszę pana, kolej, kolejny raz panu mówię, że no to mnie boli. Na domu biskupa jest naklejony wizerunek Ukochanej Maryi, na bałwanku.
Do, do, dobra, chodź już.
Dlatego...
Chodź, cholera, chodź.
Złoży pan zawiadomienie w komendzie miejskiej na
Ale proszę pana, pan widzi na, na komendzie, no...
Co się to... A dobra, dobra, już, chodź, kurna, mówię, chodź. Chodź. Co ty normalny jesteś?
Nic nie reaguje.
Widziałeś?
Policja nie przyjmuje zgłoszeń.
Chodź jeszcze, bo ja
Kompletnie mają tę sytuację.
Czego, co chodzi, czego szukasz?
Zobaczcie, co się dzieje. Dobra, policja. Tutaj spróbuję zgłosić też o zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa.
Jak w tej chwili nie pójdziesz, to ostatni raz to już.
Proszę pana, proszę pana kolejny raz. Chciałem zgłosić zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Tu Maryja jest profanowana.
Człowieku, bo ja cię tylko z głowy.
Yy, po prostu jest, zrobili bałwanka.